O kurde.
A po trzech wygranych, jeśli nikt nie wygra, to jest ten, to jest rzut monetą.
To?
No co, ja zasad nie wymyślam.
No tak, ty tylko znasz.
Patrz, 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 patrz. I go...
A czemu Błażej się nie rzucił?
Bo
Bomba!
w HD wszystko będzie. A nie, nie włączyliśmy jeszcze.
<laughs>
To się wytnie.
Jest, jest.
<laughs>
Ale czemu on się nie rzucił w ogóle? Nie wiem, tak jakoś...
No bo co ty, nowe wyprane ciuchy będzie się rzucał, przestań. I żółtych, żółtych, żółtych zębów. I co drugi oczywiście. Nawet może było na miasto. Ale klepo grają. Jest Matizinho. Ale to. Bramka dla MBKS Victoria Bartoszyce w, już mówię, której minucie, w 40 minucie. Strzela bramkę zawodnik z numerem 9. Jedną. Biegnie. Więcej wyższy. Sędzia sklepem.
Mówią, że jeżeli chcemy, to możemy przyjść do tego, do kamyka.
Co no? Ale wsadź!
Ole brama, ty!
No i macie tego, co furgać.
No, jest i furgał, kurczę, no. 3-1, elegancko. Jest.
Może to jest. Janek?
A jak?